Dobra, siemano ludziska, witam w części trzeciej już. Mam nadzieję, że ostatniej. E, zaczynamy tutaj polerowanie błotniczka. Przetestowałem sobie. E, tutaj już sobie przetarłem raz ten błotniczek. E, gdzieś tak dotąd powiedzmy. I tutaj. I tutaj walnąłem e, papierem tysiączkiem. Zobaczcie efekt. I no jest prawie taki sam. Jeszcze troszkę widzicie, tutaj troszkę takie ma e, takie nierówności. Tutaj powiedzmy już prawie nie ma i chyba tak zostawię, wiecie, nie chcę za bardzo szlifować, bo nie chcę przedobrzyć, żeby, wiecie, e, nie zeszlifować bezbarwnego. Zeszlifuję bezbarwny, dojdę do bazy, no to będzie się potem łuszczył i będzie lakier, bla, wiecie, blaknąć, e, będzie blakł lakier, także tego nie chcę. E, tutaj przetarłem sobie dwa tysiące pięćset papierem. E, no jak widzicie, jest tutaj ta skórka jeszcze. Chociaż e, i tak jest mniejsza niż tutaj, bo gdzieś dotąd, e, dotąd gdzieś sobie tutaj właśnie to polerowałem. Także jak widzicie, nie wiem czy widzicie na kamerce, to na przykład tutaj, a tutaj, to tutaj e, o wiele bardziej to widać niż tu. Ale myślę, że chyba tysiączkiem sobie przejadę cały ten błotniczek i potem przyjadę dwa i pół leciutko i potem polerka i będzie ładnie. Także zaraz się widzimy, zobaczymy jak to pójdzie. No tutaj mówię, tysiąc, tysiączkiem przeleciałem i jak widzicie, najlepszy efekt jest. Także walę to tysiączkiem, potem dwa i pół polerka. Patrzcie ludziska, jaki detailing robię. Widzicie tutaj plasticzek? Zobaczcie teraz tutaj. Nieźle to wygląda, co nie? Teraz tutaj. Na przykład ze względem tego. Na przykład tutaj jest no prawie czysty ten plastik, a tutaj to zobaczcie, jaka różnica jest. Nieźle, co nie? Także no, robię tutaj e, przód, maznę. E, wiecie czym to robię? Pastą. Pastą do butów. E, no jak widzicie, ładny efekt jest. E, zobaczymy potem. Przetarłem specjalnie teraz przed myciem samochód, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt, jak, efekt jak przemyję wodą, czy to się będzie zmywać, ale widzę, że chyba nie. Widzę, że chyba to jest takie trwałe. Zobaczymy, ile to będzie siedzieć, ile miesięcy.
Także tak to wygląda. Okej, wziąłem się za klameczkę i jak widzicie tutaj już ją tutaj wyciągnąłem. No i chciałem ją naprawić. Wziąłem trytytkę, związałem tutaj, bo tutaj taki dynks, co nie, tutaj co leci. Widzicie tutaj, pod spodem tam pęk. No i dlatego się drzwi nie otwierały, dlatego chciałem usztywnić, że jak się naciska tutaj, to to wyłaziło do góry, wiecie, no to walnąłem trytytkę, żeby to związać i żeby może jakoś to pomogło. A tu dupa, nic się z tym nie dało zrobić. A na szczęście jestem przygotowany. W garażu miałem klameczkę drugą, taką samą, tylko że po prostu muszę to przełożyć. Ten dynks właśnie o tutaj u dołu, to jest całe wszystko. Właśnie rozmontowałem i wsadzę właśnie tutaj. Także będę musiał się brać do roboty. No i tak to wygląda, że muszę teraz y, tą klamkę wyciągnąć. Y, właśnie teraz się nie da jej wyciągnąć całkiem. Trzeba odkręcać, wiecie, drugą stronę. No, także teraz e, z drugiej strony będę musiał otworzyć. E, znaczy no rozkręcić, już rozkręciłem trochę e, w tego boku, także muszę go zdjąć e, i z tej strony właśnie będę musiał odkręcić e, tą klamkę. Znaczy ona jest odkręcona, tylko muszę ten kabel tam e, odczepić, taki jest tutaj, widzicie. O, widzicie tutaj ten kabelek, on jest taki krótki, że muszę go odpiąć, no bo inaczej ta klamka nie wyjdzie, także muszę z tej strony to wyciągać. Chyba na to już pójdzie, czekajcie. Jest. O, widzicie. Widzicie, jedną ręką poszło. Aj, to się gąbeczka rozwala. Dobra, tak to wygląda. Teraz tak, kabel. Ty, a to czego jest? Ty, nie wiem, od czego to było już. Znaczy, to nie było przyczepione. Co to jakieś... Nie wiem.
To tak gdzieś było. A, co to jest? Nie wiem. Kurde. Pokaż tutaj tę stronę. No, tutaj nic nie ma. Dobra, nie było przyczepione, to tak ma być chyba widocznie. Znaczy nie wiem, to mi się wydaje, że to jest jakaś wiązka do szyb elektrycznych, żeby tu dołożyć szyby elektryczne. Yy, wiecie, zamiast korby chyba coś takiego. Albo co innego jeszcze, nie wiem. Bo tutaj wiecie, dwie opcje były. Na korbę, szyby i na elektrykę już. Także tak to wygląda teraz tak. Będziemy musieli chyba tutaj to ściągać jeszcze dalej, tak? To z tej strony jakoś podejść, tak? Tak, jakoś tamtędy. I trzeba będzie tą wtyczkę tam odpiąć i e, dopiero klamka wyjdzie, także e, biorę się do roboty, potrzeba mi tutaj dwie ręce, <laughs> także tutaj już niestety e, muszę spauzować. Dobra, okej, klameczka zdjęta, jak widzicie. Także tak to wygląda. Jest klamka. No i co tu, e, co tu się zrobiło? A, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, o co chodzi. Ale chodzi o to, e, że widzicie u dołu to, to jest pęknięte z tym, bo to miało być, bo to było zespolone ze sobą, co nie? Tu z tym, tym dęksem, o widzicie? I to nawet się wygięło w drugą stronę jakoś, znaczy nie wiem, czy to przez tą moją trytytkę, czy jak. Ale powinno to być tak, a równiej. A jest tak i no. Chodzi jak chce, o widzicie? Tutaj z tym pęknięte widać. Także e, będę musiał to wymienić. Tak to wygląda e, nowe, znaczy nowe, sprawne. Widzicie, to jest całe. Także będę musiał tutaj to wybić. Taki bolczyk tu jest. Wsadzić to i powinno banglać. Także no. Jeszcze tą klameczkę sobie przysmaruję też, bo jest widzę zakurzona. Ten mechanizm cały, wiecie, tutaj wszystko. Ten ślizg taki. Mam specjalny spar. W sprayu taki suchy. No wiecie. Także biorę się do roboty, będę tutaj to wymieniał. E, no powiem, trochę jest przy tym zabawy. No ten bolczyk trzeba będzie wyciągnąć. Także no, widzimy się chyba już po złożeniu.
No, jak widzicie, poskładane. piętnaście minut mi to zajęło. Także jak widzicie działa, posmarowałem klameczkę, Mania Lux działa. Masełko normalnie, zobaczcie, patrzcie jak chodzi, elegancko. Normalnie w jednej ręce. E, no i tak to wygląda. E, jeden taki ten, tutaj ten plasticzek założyłem tutaj. E, tutaj. Są dwa takie już. Tutaj jeden, wiecie, żeby było ciaśniej. Żeby to nie chodziło na boki. Także jest sztywniej. E, także może to być e, lepiej. Może lepiej działać po prostu. Jest chyba lepszej, lepiej niż fabrycznie, no bo mówię, te dwa plastyczki jakie są po bokach, a teraz e, na jednym boku jest dwa, na drugim jeden. Wiecie, już nie chciałem tego wsadzać, bo by było chyba za ciasno. Ciężko by mi to było wsadzić. A tak, e, patrzcie, na boki to praktycznie nie lata, może minimalnie, ale tak ma, tak, tak ma być. Leciutki luz, posmarowane wszystko. Także możemy zakładać. E, przez, przed chyba założeniem, nie wiem, chyba postaram się maznąć tam bezbarwnym e, tą górę drzwi. Tak przy okazji właśnie, <laughs> jak tą klamkę wymieniłem, e, to jest fajny dostęp teraz, bo klamki nie ma, także można fajnie machnąć, co nie? Tutaj e, w te drzwi. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem, maznę sobie te drzwi właśnie klarem jeszcze, no i maznąłem. Wyszła jakaś cienka warstwa tego klaru, no więcej już nie mam, naprawdę wykorzystałem wszystko. Tutaj u góry właśnie tego klaru w ogóle nie było, gdzieś dotąd. Także no maznąłem. Będę musiał to potem jakoś przetrzeć leciutko papierkiem. Wygładzić to, bo jest takie plackowate teraz, trochę błyszczy się na przykład tutaj, tutaj tak matowo bardziej, wiecie, tak różnie. Także będę musiał tutaj to papierkiem przelecieć, wygładzić leciutko też. Bo naprawdę to jest cieniutka warstwa i yy, wiecie, zaraz się dobiorę znowu do lakieru, znaczy no do lakieru już niebieskiego, czyli do bazy. Także tak to wygląda. No przynajmniej teraz się błyszczy i wiecie, nie jest wyblakłe tutaj. Także e, taki tutaj tego plus przynajmniej. Przynajmniej trochę lepiej wygląda niż wyglądało u góry. Klameczka nareperowana, także składam już. Składam ten boczek drzwi. Tutaj. Zaraz przetestujemy klameczkę. Znaczy ja już przetestowałem, zaraz wam pokażę, jak działa wszystko. Mówię wam masełko. Jest o wiele lepiej niż było. Normalnie fabryka. Dobra. Tutaj takie niewygodne śrubki są.
Ciężko tutaj dojść. E, bez kitu jedną ręką to ciężko, naprawdę. <laughs> Czekajcie, może zmienię na prawą? No, to jeszcze podokręcam. Dobrze. Dobra, tak tylko przyłapię. O, dobra. Dobra, jakie śrubki jeszcze zostały? Yy. Tutaj do środka musi wejść. Ciekawe, ciekawe, czy mi się uda jedną ręką. Niby to nie jest jakaś duża robota przy tym. Widzicie? Dobra, ta wkręcona jest. Tutaj taka też jest. Teraz ta, takie te główne. Korbkę wkręcę też. No i po bokach to podokręcam te wkręciki i będzie ok. Także widzimy się za lada moment. Ok, drzwi złożone, jak widzicie. Nie było to jakieś trudne z tym złożeniem. Dobra. Także test klameczki robimy chyba, tak? Teraz. Zaraz zobaczymy, jak to się zamyka i otwiera. Oczywiście, że to wyczyszczę, bo pobrudziło się. <laughs> Ale dobra. Elegancko, zobaczcie. Jednym paluszkiem. <laughs> Nawet najmniejszym. Serio, w tych samochodach klamki to ciężko chodzą. Często się psują i... No i nie chodzą tak ładnie jak ta na przykład, zobaczcie. Jednym paluszkiem. Tutaj jeszcze ten grill odświeżę. Walnę pastą, e, tą białą, co mam. Ona trochę odświeża ten plastik, także e, tutaj przyda się odświeżenie tego grilla. Zaraz zobaczcie efekt. Także e, biorę się do roboty. Ok, jak widzicie, myję samochód. To się będę brał też, e, to się już trochę zmyło. E, nie osłoniłem wcześniej tutaj właśnie tego progu. E, tutaj ten podkład taki został, ale łatwo schodzi. Także jest gitara. Także no ludziska, efekt końcowy już e, blisko jest.
Jeszcze może ten próg poprawię, bo tam trochę takie właśnie e, odstała farba, takie żółte, widzicie, takie placki. Czy tam to może maznę farbą czarną, bo mam. Jeszcze, e, no i tak, tak to wygląda, dosycha to wszystko. Potem przetrę na sucho i będzie git. No i niektóre jeszcze elementy wypoleruję, może jeszcze ten e, boczek wypoleruję jeszcze raz, przetrę pastą polerską. To wiecie, ja pastuję pastą polerską ręcznie tutaj. Jakbym miał, e, wiecie, e, mechaniczną, e, wiecie, e, na, poler-, na polerowanie mechaniczne, to wtedy za pierwszym razem może bym wypolerował ładniej, by się błyszczało, a tak jest dużo roboty, także trzeba będzie, nie wiem, z dwa, trzy razy przepolerować pastą, żeby był efekt yy, już naprawdę fajny, jak tutaj. Ale i tak już jest lepiej niż było. Dobra, okej, tak widzicie efekt końcowy. O, wyszedł w miarę okej. Tutaj tak tego nie widać, wertepów, no znaczy troszkę widać, jak widzicie, ale nie jest e, tragedia. Yy, z małej puszki, co nie, co farbę tą, e, co farbę tą psikałem. E, widać, że troszkę się odznacza, inny kolor jest tej farby, na przykład zobaczcie te punkty tutaj. One są trochę ciemniejsze. To jest ciemniejszy jakiś granat. E, tą, co kupiłem puszkę, tą dużą, no to ładny, ładny jest kolor, taki sam jak jest tu. Ale niestety z tej małej, e, no troszkę się odznacza. Troszkę, powiedzmy. Tutaj no jest ok, git. Tylko tutaj najgorsze, ten wertep. Ale tak poza tym e, tutaj ładnie wyszło. Troszkę tutaj widać też, e, nie wiem, jakbym tutaj wam pokazać, czy widzicie to. E, takie przejście tutaj z tym klarem nowym tutaj jest. I to jest takie, te wiecie, bardziej takie chropowate przejście. Nie wiem, czy da się to usunąć. E, jak da się, to powiedzcie jak. To może spróbuję. Tutaj ten boczek, zobaczcie, prawie się nie różni od tego, od maski. Wypolerowałem właśnie. Jeszcze raz. Że myślę, że jeszcze parę razy można polernąć, no i będzie bez różnicy. I tak już jest prawie bez różnicy. Także jest ok, zobaczcie jak to wygląda. Dobra, chodźmy dalej. Na przykład względem drzwi. No troszkę ta skórka pomarańcz jeszcze jest, ale specjalnie tak zostawiłem, żeby wiecie, yy, żeby mieć zapas tego klaru. Chociaż można tego jeszcze szlifnąć, no nie wiem, zobaczę. Z wiekiem czasu tam można będzie coś tam spróbować szlifnąć.
Tutaj bez zmian wszystko. Ej, tutaj hak. Hak czarny, pomalowany. Tak się ładnie prezentuje. Dalej, tutaj. Tutaj też trochę szlifnąłem. Polerkę walnąłem, no i w miarę jako tako wygląda to. Na pewno lepiej wygląda niż wcześniej. Też tutaj jest ta farba ciemniejsza z tej małej puszeczki, no kurde niestety, już potem już nie miałem farby, a była ta z małej puszeczki, a widać, że się i tak różni ta z małej, no także a, trochę nie bardzo. Ale tak to wygląda, znaczy jak jest umyte, to tak widać trochę takie ciemniejsze, co nie? Ale jak się zakurzy, lekki kurz siądzie, nie widać prawie, że. Idziemy dalej, drzwi tutaj. No drzwi w gorszym stanie niż tutaj, bo tutaj tylko klar poszedł, no i taki wertep jest tutaj, co nie? Ale to da się poprawić wszystko, naprawdę. Można to zmatowić, położyć farbę, znowu klar na to i powinna być gładka powierzchnia i nic nie powinno widać, także to da się zrobić, da się tutaj to, wiecie, naprawić wszystko, tylko po prostu e, pomalowałem to tak, żeby po prostu już się dalej e, ten klar nie zdzierał, już dalej nie wiecie, nie będzie tutaj schodził. Także sytuacja opanowana. Dalej drzwi. Bajeczka. <laughs> Normalnie się otwierają, zamykają. Na jednego paluszka nawet się otwiera. E, no trochę walnąłem drzwi też bezbarwnym, bo one były robione, były tutaj gdzieś szpachlowane jak e, od zakupu samochodu. E, już te drzwi były, wiecie, robione, także, także one były tylko pomalowane, poszpachlowane, gdzieś tutaj jest poszpachlowane yy, i były pomalowane i klarem nic nie było walnięte. Ja tutaj resztką klaru walnąłem, przynajmniej trochę się błyszczy, wiecie, nie będzie blaknąć. Trochę takie plackowate to jest, ale no i tak chyba lepiej wygląda niż wcześniej. Już jest ok. Ech, dalej. Tutaj te drzwi. Mówię, tak dookoła tu może jakoś tutaj tak widać ciemniejsze jest. To od tej farby właśnie, tej z małej puszki. Tutaj jakoś lepiej, jaśniejszy jest, jakiś ciemniejszy, nie wiem. Chyba że chyba dwoma, fa dwoma farbami wcześniej malowałem. Walnąłem raz puszką małą spod spodu, a potem w środek. Coś takiego walnąłem e, tamtą jeszcze, jak miałem farbę. A potem się pokończyło. Na przykład tutaj jest e, z małej puszki wszystko tutaj już. Już tak to wygląda. Tutaj leciutki wertep. Ale i tak nie ma tragedii. <laughs> No i tutaj No, zobaczymy, ile to wytrzyma. Zobaczymy. Wiecie, niby tak w odbiciach to widać, ale no nie wiem, stanie się daleko czy coś, wiecie, tako. I jest źle, co nie? Wcześniej to z daleka było wszystko widać, jak bardzo. Jeszcze wam pokażę, co tu... A, tutaj ten element właśnie. Mówiłem, że tutaj nic nie było robione, tutaj było robione. Tutaj, to tutaj mi fajnie wyszło. Prawie nic nie widać. Tutaj pod spodem było robione wszystko. E, dalej. Dalej drzwi. Tutaj. Też delikatnie to widać. Tutaj te drzwi chyba były malowane farbą tamtą z dużej puszki jeszcze. Czy tak to wygląda? Bardzo mały, leciutki rancik, także nie jest źle. Mi się wydaje, jak na pierwszy raz to jest ok. A, jeszcze właśnie tutaj. Tutaj muszę polernąć, znaczy muszę to zeszlifować. Tu musi zejść. O, tutaj wygładzę to, bo trochę to jakoś tak dziwacznie to wygląda. Ale to wyprowadzę zaraz. No i tak to wygląda drzwi. Drzwi z tej strony były też robione tutaj. Cały ten dół tutaj, odtąd, od rogu, aż gdzieś do połowy drzwi. Gdzieś dotąd. E, była rdza, także usunięte jest wszystko ładnie. Nie ma rdzy. Dalej. Tutaj właśnie jeszcze mówię, maznę chyba farbą. Takie elementy. E, tutaj drzwi też zrobione ładnie. Nie mam zastrzeżeń do tego. Czy tak to wygląda, jest ok. O, no i to powiedzmy chyba na tyle. Także jak widzicie, no wyszło spoko. Może nie wyszło idealnie, no bo jednak e, dopiero co się uczę z tą blacharką, także jak na pierwszy raz to i tak powiem wam, że chyba ok wyszło, bo z tego co widziałem u innych, no to u innych jak lepili samochody polepione mają, no to z daleka widać. Z daleka widać, że, jest, że był robiony. A tutaj tak, no chyba nie widać z daleka. No z bliska jak się przyjrzy się, no to tak, no to jest widać, ale no wiecie, co tu wymagać. Samochód już stary jest. dwadzieścia cztery lata ma, także zobaczcie, dwadzieścia cztery lata samochód. No chyba nie wygląda źle.
Także tak to wygląda. Dobra ludziska, kończymy, kończymy. Także to będzie ostatni odcinek, trzeci już. E, jeśli wam odcinki się spodobały, zostawcie łapkę w górę i widzimy się e, już w kolejnych jakichś tutaj odcinkach z, z Reala, tak. Także e, na razie. Pa, pa.